Długo dzisiaj wam nie zajmę, bo jest po prostu nowy rok i... Ale tak się chciałem odezwać. Wczoraj chyba nie robiłem żywca. Nie wiem, czy robiłem? Już sam nie wiem. Nie, wczoraj nie robiłem. E, bo teraz mam tu otwarte też YouTube Studio. trzydziestego grudnia to był ostatni e, żywiec, dzień przed Sylwestrem. Mm, na dzisiaj mamy pierwszego stycznia, także już jest nowy rok, dwa tysiące dwudziesty szósty. Możecie napisać w komentarzu, jak świętowaliście, czy było ostro, czy się dobrze, <laughs> czy się dużo działo. My spędziliśmy w domu, zresztą nagrałem też vloga, który się pojawi na kanale rodzinnym i tam będziecie mogli zobaczyć, jak spędziliśmy Sylwestra. No i tak to jest. Mamy dwa tysiące dwudziesty szósty rok, zaczynamy. Zaczynamy nowe przygody, cześć na cześć Mirek, nowe wyzwania. Zobaczymy, jak to wszystko będzie w nowym, w nowym roku, co nas będzie też czekało, jakie będą plany, jakie wy będziecie mieli plany, możecie napisać też w komentarzu, jeżeli chcecie się podzielić waszymi jakimiś, e, słucham Top Radio trzy pięć siedem, dzięki Jana za wiadomość. E, jeżeli chcecie się, e, dziękuję, <clears throat> jeżeli chcecie się podzielić oczywiście waszymi jakimiś, e, nie wiem, postanowieniami noworocznymi, no to też możecie je tutaj mm, gdzieś napisać w komentarzu, czy też na czacie. Mm, jakieś ja tam mam, ale na razie nie będę się do nich tutaj odnosił mm, na tej transmisji na żywo. Mam tak gdzieś poukładane w głowie, co bym chciał, mm, co bym chciał y, też robić. Mirek tutaj pisze, nowy rok, nowe podwyżki. Tak, właśnie. Słuchałem wczoraj, słuchajcie, też vloga u, polecam Piotra Powałki, porucznik Piotr Powałka, który właśnie mówił o tych podwyżkach, co będzie, co będzie droższe, co ile będzie kosztowało i dlaczego będzie tak drogo, także odsyłam też do niego. Może sam zrobię też takiego vloga, bo to jest też dobry temat, żebym ja to omówił i skomentował. Ja też się dziwię, jeżeli chodzi o te podwyżki. <laughs> To jest dobry, dobry temat, który tutaj wywołał Mirek. Bo jak to jest, że myśmy tak przywykli do tego, że po prostu co roku to jest dla nas normalne i takie akceptowalne, że, że po prostu no, wszystko ma być droższe. No i to jest po prostu takie już, ludzie przy, podeszli tak jakby na porządku dziennym do tego, że jest nowy rok, no to wiadomo, to wszystko w górę, prąd, woda, gaz, jedzenie i tak dalej. I zawsze, nawet nieważne czy o dziesięć, czy o piętnaście, czy o pięćdziesiąt groszy, ale wszystko musi po prostu zdrożeć. Dlatego ja nie wiem, dla mnie to jest jakaś mm, trochę abstrakcja. E, oczywiście też jak rosną pensje minimalne, Ja pamiętam też takie czasy i robiłem przecież vloga na tym kanale ostatnio rodzinnym, jakiś czas temu, nie wiem, kiedy dokładnie ten vlog się pojawił i mówiłem wtedy o tym, jak się zarabiało w Polsce, <laughs> jakie to były zarobki jeszcze w roku dwa tysiące pierwszym, bo pamiętam wtedy moją pierwszą pracę i wtedy zarobki to były takie gdzieś na, na poziomie tysiąca złotych, tak się zarabiało w tamtym czasie, także no, teraz wiadomo, wszystko się zmieniło, ale też inny był koszyk, jak można było kupić, zrobić zakupy. Zresztą krążą też takie memy, gdzie jest na, na zdjęcie z koszykiem i te produkty w koszyku za sto złotych, ile można było kupić w, w, tam powiedzmy dziesięć lat temu, w dwa tysiące dwudziestym, a w dwa tysiące dwudziestym piątym jeszcze w ubiegłym roku. Także coraz mniej tych rzeczy można wsadzić do tego koszyka po prostu z roku na rok i ten, ta wartość tego pieniądza po prostu traci, tak? Bo, no bo za tą samą stówkę nie kupicie tego, co kupiliście jeszcze powiedzmy choćby nawet rok temu. Także dla mnie to jest zaskakujące, znaczy zaskakujące, że, że jest takie przyzwolenie na to, że ludzie się po prostu na to godzą. No trudno, co zrobić, jest drogo. No. No ale to jest taka, takie jedno z jakichś takich przemyśleń tych noworocznych, które mm, zawsze gdzieś tam towarzyszą. Nie wiem, czy widzieliście ostatnio, co się działo, bo śledziłem też newsy, wiadomości z zimą, że zima oczywiście zaskoczyła drogowców. Auta stały w jakichś gigantycznych korkach na jakiejś drodze ekspresowej, chyba S siedem, śniegu zasypane. Widziałem, <laughs> jest taki też, ale się uśmiałem z tego, bo jest jakiś taki na Instagramie profil, gdzie przerabiają za pomocą A I, Artificial Intelligence, jak to woli, i przerabiają właśnie różnych tych polityków, nie tylko, znaczy różnych polityków. Był tam, były z Żeleńskim i tak dalej, ale na bieżąco sytuacja z tym odśnieżaniem i stoi Helmut, Donald Tusk z Ursulą wodę leje i biorą łopaty i tymi łopatami oni odśnieżają. Odśnieżają, tam Helmut coś mówi, bierzmy się do roboty, dobrze, że tutaj Urszula <laughs> jesteś ze mną. I taki komentarz i Kraśko taki wyimaginowany przez sztuczną inteligencję, jak tam właśnie zapowiada w Warszawie, że, że zaśnieżyło i, i, i ten, że, że nie można się uporać ze śniegiem i Helmut odśnieżający i Ursula. Także mm, mm, wiadomo, że zrobione przez ćwierć inteligencji, ale, ale zabawne takie mm, shorty, także uśmiałem się z tego. Aczkolwiek nie jest śmieszne, że ludzie nie musieli stać w korkach, że mm, jak to jest, że co roku po prostu jest ten sam problem, że E, przecież są, i patrzcie się, jak to jest, oni będą mówić o globalnym ociepleniu, o różnych rzeczach, a nie potrafią, albo że jak było sto tysięcy lat temu, bo mówili, że wtedy tak i tak była taka pogoda, a nie potrafią przewidzieć pogody na, na następne dwa tygodnie, tak de facto. Ponoć, że były znane prognozy pogody i że e, spodziewali się opadów śniegu, no ale oczywiście musiało ich zaskoczyć, bo zawsze ich mm, zaskakuje, także dla mnie to też jest e, jakiś taki kuriozum, że tak się dzieje. Mm, mm. Także tak to jest. Nowy rok, nowe możliwości, nowe wyzwania. Zobaczymy, jak będzie. Mam nadzieję, że ten rok będzie lepszy niż poprzednio, a przynajmniej, że nie będzie gorszy od tamtego roku. Myślę, że może też być w cudzysłowie interesująco, ciekawie, że wiele się jeszcze wydarzy. Będzie tutaj wiele tematów poważnych do dyskusji na tym kanale, do robienia vlogów. Dzisiaj już taki jeden temat właśnie zaproponowałem, właśnie wgrywa się vlog w otchłanie YouTube'a, bo byłem dzisiaj sobie tak nagrać na luzie, na spokojnie. I to jest ważny temat, który dotyczy akurat miejsca, z którego ja pochodzę, więc zapraszam na tego vloga dzisiaj wieczorem. No, jeszcze dziesięć minut się będzie wgrywał. No i tam poruszam temat, uważam, że ważny, który, ja nie będę spoilerował, tak? Zapraszam, to sobie oglądniecie. Ale tak czy inaczej, już od pierwszego dnia stycznia różne rzeczy się zaczynają dziać, tak jakby choćby nawet w Krakowie, z którego ja pochodzę. Więc no, jeżeli już takie zmiany od teraz i, i tam, to co dopiero będzie gdzie indziej. Więc zobaczymy, czego jeszcze będziemy mogli się spodziewać w najbliższym czasie, dniach, miesiącach i tak dalej. Obyśmy żyli w jakimś względnym spokoju, żeby nas nie popchnęli w tą wymarzoną wojnę, która im się po prostu marzy, tak, i, i robią wszystko, żeby nas tam po prostu uwikłać. Mam nadzieję, że, że to się nie ziści, że to nas po prostu ominie, bo to jest naj, najgorsze, co by się mogło nam przydarzyć. No i żebyśmy jakoś nie byli dociskani też finansowo z każdej strony, aczkolwiek jak oglądałem ten vlog porucznika Piotra Powałki na temat podwyżek w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, no to będzie podwyższony V A T z tych artykułów, z tych produktów, które miały ośmioprocentowy czy tam pięcioprocentowy V A T na dwudziestotrzyprocentowy, więc, więc taka będzie ciekawa zmiana, więc są to duże zmiany też, jeśli chodzi o V A T. Nie będzie on wyższy niż dwadzieścia trzy procent, chociaż nie poddawajmy im pomysłom takim, żeby mogli wprowadzić, bo jak dobrze pamiętacie, Helmut wprowadził dwadzieścia trzy procent V A T na rok czasu, no ale minęło chyba piętnaście lat od tamtego czasu i nie został obniżony, ponieważ to zawsze działa w ten sposób, że jak podatki mają być podwyższone, to później już się ich nie da obniżyć.
Tylko to działa w jedną stronę. Tylko da się zawsze podwyżyć, ale już obniżyć się nie da. Teraz nie ma znaczenia cena dolara, cena baryłki ropy, no bo przy tych cenach, to jak teraz jest, to paliwo powinno kosztować cztery pięćdziesiąt, a nie, a nie tam około sześć złotych czy ponad sześć złotych. E, więc <laughs> o czym tu po prostu mówić? No tak jest, jesteśmy łupieni z każdej strony, no ale jeżeli finansujemy nie tylko nas, a, a jeszcze oczywiście drugi naród, no to inaczej, inaczej chyba się nie da. Więc zobaczymy, jak to, słuchajcie, będzie. Nie będę tutaj przedłużał dzisiaj, bo co, co więcej, jest nowy rok, trzeba jakoś tak bardziej spojrzeć, niech każdy po prostu myśli o sobie, niech każdy robi tak, żeby komuś było jak najlepiej. I, i tyle trzeba robić po prostu swoje. Będę kończył. Wam życzę jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku. Wczoraj był taki vlog, który był zatytułowany Ostatni film, no ale to był ostatni film, że w tamtym dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a nie, a nie, że w ogóle. Po prostu, po prostu tak go zatytułowałem. Także tak to jest. W tym roku będzie jak będzie też na tym YouTubie. Skończyłem już z, z vlogmasami na kanale rodzinnym, aczkolwiek dzisiaj jeszcze będzie jeden vlog i później już te vlogi będą też tak co drugi, co trzeci dzień się pojawiały, więc już nie będzie też codziennie. No i tak to jest, także nagrywać coś to zawsze będzie, zawsze się znajdzie temat, bo ja mam mnóstwo rzeczy, o których chciałbym tutaj opowiadać, czy też pokazywać na kanale rodzinnym, tylko trzeba mieć na to czas. No, a, a YouTube nie jest czymś, co jest po prostu moją pracą, tylko to jest takie zajęcie po prostu jakieś dodatkowe. A tak to jest. Jeszcze raz wszystkiego Wam życzę dobrego. Napiszcie w komentarzach, czego się spodziewacie po nowym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku i czy macie jakieś plany związane z tym rokiem, czy macie jakieś postanowienia też noworoczne. Ja może o tym nagram jakiegoś vloga, ale to na drugi kanał. Wszystkiego dobrego jeszcze raz, miłego wieczoru i zapraszam na film, który będzie o dwudziestej pierwszej czasu polskiego w ważnym temacie. Dziękuję Mirek i wszystkim Wam oglądającym tutaj Justynka, tam Ena była, wszyscy, którzy oglądacie. Zostawcie jeszcze łapki w górę. No i wszystkiego dobrego jeszcze raz. Trzymajcie się zdrowo, pa.